Jak ustawić własnego skina do Minecrafta? Po pierwsze włączamy przeglądarkę, obojętnie jaką. Po drugie włączamy Google'a i wyszukujemy NameMC. A następnie klikamy w pierwszy link. Ale spokojnie, bo link do tej strony będzie w opisie. Wpisujemy nazwę gracza, od którego chcemy wziąć skina. Klikamy w jego profil. Klikamy w skina, którego chcemy pobrać. Klikamy guzik pobierania. Wtedy powinno nam się pobrać. Następnie włączamy oficjalną stronę Minecrafta, w której też znajdziecie link w opisie. No i się logujemy. A gdy się zalogujemy, klikamy My Games, Minecraft Java Edition, Change Skin. Wybieracie sobie albo Classic, albo Slim. No i wybieracie plik, ale już mam skina, więc tego nie będę robić. No i to tyle. Chyba nie było takie trudne.